W B N P mamy dosyć unikalne podejście do e, pojęcia reskillingu, dlatego że trochę wbrew trendom rynkowym zdecydowaliśmy się na inwestowanie przede wszystkim w nasz wewnętrzny kapitał, e, czyli w naszych pracowników, e, dostarczając im w pierwszej kolejności możliwości rozwojowych, tak aby pracownicy, którzy nie czują się zadowoleni z, być może ze swojej obecnej pracy, bądź chcieliby się po prostu rozwijać, mają pasję i dryg do I T, mogli, nie odchodząc z naszej firmy, znaleźć coś ciekawego i dołączyć do grona ekspertów I T.
W naszym banku w B N P Paribas e, uruchomiliśmy dwa autorskie programy rozwojowe. Jeden program e, oparty o reskilling, jest to program I Can Do I T, dedykowany dla pracowników pięćdziesiąt plus w naszej organizacji, który umożliwia wejście na nową ścieżkę kariery w obszarze testów. I drugi program upskillingowy University, który ma na celu podniesienie właśnie kompetencji technologicznych naszych pracowników i on jest dedykowany dla pracowników całego banku.